Witajcie moi mili, z tej strony Final, zapraszam was na już na chapter czwarty z serii Resident Evil D L C Separate Ways, oczywiście z naszą panią Adą Wong. Zobaczymy, co to wymodzili.
What's the news on our friend Leon?
He's not making it easy. The sample?
Saddler's got it. It seems he sniffed out our little game.
Perfect.
Just so we understand each other clearly, I don't trust you, nor does Wesker. If you try to do anything clever, I will kill you.
Is that so? You know, I met Wesker long before you.
We'll see soon enough if you did.
Yeah, we'll see.
Papa.
Huh.
Quite a jolly mess he's made, that Leon, but all for the better. Saddler's people have fallen into a panic. Their destruction is only a matter of time now.
Once he gets Ashley back, his job will be finished. He'll no longer be a factor.
No, I'm leaving Leon to Krauser. Hurry up and retrieve the sample.
Maybe you forgot, Wesker. I don't always play by your rules.
Kurwa, aż kruczki nasze uciekły. Dobra, musimy uniknąć zabicia Leona w pamiętnym hangarze. Dobrze, moi mili, wejdźmy sobie może, kurwa, ale śmietnik. Może weźmy sobie tak, na razie tutaj trochę porządeczek zróbmy. Te granaty też trzeba gdzieś ulokować. Jak zwykle burdel na kółkach. Ale wybaczcie, niedługo się tego pozbędziemy. Dobra, to tak, to tak, to tak, dobra. Z tego co wiem, to jeszcze możemy, moi drodzy, case'a rozbudować.
Welcome. Got a selection of good th- What are you buying?
Także żal nie skorzystać.
Is that all straight? Is that all straight? Is that all? <laughs> Thank you.
Właśnie, dobra. Możemy łuk Bowmana już kupić, ale jeszcze poczekamy.
Come back any time.
Dobra, weźmy sobie może tak, przeładujmy to. No już kurwa, y, kochedlo idą, wybaczcie, pardon. To z wrażenia. Uwielbiam full auto. Dobra, tych tutaj sobie załatwiliśmy. Weźmy sobie zaraz reloadnijmy naszego Blacktaila. Co jest? Wytrzymali. Dobra.
Możemy sobie wskoczyć wyżej. Oczywiście po nasze beczułki. Z tego co wiem, to chyba jeszcze tam jest. Dobra, jest, dobra. Fik, fik, tu nie możemy. Chyba tutaj gdzieś. O właśnie. Co my tu mamy? Więcej ammo, moja mamo. Dobra, tu już nic nie ma, spierdzielamy. Może przeładujmy sobie tą kampkę. Dopóki mamy czas. Jeszcze niedługo nam się ta piękna seria skończy, Resident Evil cztery, ale zacznie się niedługo nowa seria z Resident Evil trzy Remake. O! My tu pierdu pierdu, a... Gościu! Pokaż buźkę. Ale zyza mam. Dobra. Tak jak mu- mówiłem przed chwilą, Resident Evil trzy się zacznie pełną pałą. I moi drodzy, osobiście remake trójki był dobry. Oczywiście to jest tylko moja subiektywna opinia. Zabrakło w nim pewnych lokacji. Ludzie narzekają, że była za krótka, ale ludziska. Pierwowzór z dwutysięcznego roku, dobrze mówię? Dobrze pamiętam? Był równocześnie krótki. Starczył gdzieś na cztery godzinki. Co jest? Aporeri. Wytrzymałe bestie. No ja, czemu mnie to nie dziwi? Las Plagas. Aj, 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 dawaj, dawaj. Kurde, słaby ten pistolet. Red Nine by się przydał. Dobra, co my tu mamy, moi drodzy? Weźmy sobie shotgunka, to kurwa. Z nimi porządek zróbmy. Strzela-, starajcie się strzelać w górę, to zaraz może headshot wej-, wejdzie wam. Dobra, weźmy to. Dobra, my tu pierdu, pierdu. A Ganados tutaj się nam, kurwa, plątają pod nogami. Dobra, tu nic nie ma. Zaraz przeładujmy. Także remake trójeczki na pewno są gramy. Moi drodzy, później sobie ogramy remake dwójeczki. Co jest?
Dobra. Nie ma co tu się z nimi szczypać. Czemu mnie to nie dziwi? Dobra, elegancko weszło. Tam u góry jest nasz kurde Aporeri. O, to ci... A, to ten ma maskę, dobra. Dobra, wlazło. Ten już wpadł. Weźmy tego z góry, gagatka. Nara, typie. Mamy jakże trochę zacnie amciu do T M P. O, o, o. Właśnie szukałem tego. Bo chcę tego kotka. Tu nie mam. Chociaż czekajcie, tutaj coś jest. Tak, bo możemy tędy przejść. Właśnie. Dobra. <laughs> To się nie zdarzyło. Zapraszamy po reklamach. <laughs> O Boże. Dobra, ludziska, wracam. Jestem tu, gdzie sfailiłem. <laughs> To było piękne. Nie zapomniałem o tym typie w ogóle. Wypad, kurwa. Dobra, jesteśmy na dole. Kolejna Aporeri. Nara. Prawie mi kamera ucieka, miałem szczęście. O, żółte ziółko, jest wesołko. To chyba nic nie ma. Kici, kici jest! Kotek, kotek! A. Właśnie. Kupiłem sobie Bowgana. Jak możecie zauważyć. Fajne wybuchowe strzały są i niezły rozpierdziel robi. No zaraz zobaczycie, moi drodzy. Dobra, to chyba stąd wszystko mam. Jedziemy dalej. Tu nic nie ma, już nie ma. Przechodzimy tędy. O, dali pani łąk. Ciśniemy do góry. To chyba też już nic nie będzie. Dobra, jedziemy z tematem dalej. Reload. Weźmy sobie, przeładujmy, moi mili, może kampę. Jak widać, na tym etapie mamy w opór ammo do shotgunka. To do tego shotgunka używamy.
Dobra. To będzie też ciekawie, ale to za chwilę. Tup, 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 tup. Fik, fik, fik. Tak, będziemy mogli tego używać. Jak ktoś już chce zapytać. Dobra, tu mamy granatka. Mamy kij. A, i apareri! Why? Nie ma to jak działka okrętowe, ale co ja tam wiem. Dobra, weźmy sobie może to zmieszajmy z tym. Weźmy sobie zaraz, rzućmy granata tam. Elegancko wlazło. Dobra, weźmy sobie T M P. Aj, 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 ej, da. Mamy sprinka. Dobra. Nie wiem, czy ja nie, mogę, nie mogłem już odpalić, moi drodzy, tej... Właśnie. No pewnie. Daj, kamrat! Dobra. Ach. Miodzio, miodzio, moi drodzy. Tak, to ja mogę tych ganadosów rozpierdzielać. Dobra. Mamy to. Jedziemy dalej, bez zbędnego pitu pitulenia. Chyba ktoś tutaj skiknął wyraźnie. O, mamy flashbunga, zapomniałem. Już ci strzelający, uwielbiam ich. Ziółko. Kryształy i co my tu mamy? Znowu szelsy. Trzeba się pozbyć tego nachalnego typa. Ale weźmy sobie kampę do tego. Ja mu zaraz postrzelam. Dobra, gościu wyeliminowany. Tu chyba już nic nie ma. Wbijamy.
Jedziemy kolejeczką. Weźmy sobie, przeładujmy to, co mamy. Biorę T M P pod paszkę. Dobra. A, no szale, jak fajna ta sukieneczka, motylki. Dobra, wyjdźmy stąd tutaj. Tu jeszcze gdzieś tam. Why? Dobra. Tych mamy z głowy. Dobra, tego też. Czy to za nami jest? A i owszem. Jest skrzyneczka, moi drodzy. Widzę kwiatuszek. Jak żeby inaczej. Wbijamy do góry. Muzyczka nastrojowa. Co ci się stanęło? Wypadł mi. Ścierwa. Więc nie ma. Ale jest nasz Ganados. Dobra, kończy się ammo do naszego T M P. Ale na spokojnie, damy radę. O! Dobrze, dobrze, pani Wong. Dobra, mamy to. Wypluwaj. Tak jest. Dobra, idziemy po drabince. Fik, fik, fik. A, poreri, czemu mi to nie dziwi? Dobra, shotgaya. Heja. Ale wytrzymały, chyba cztery strzały wytrzymał. Albo po prostu jest słaby ten shotgun. Nie patrzyłem, ile on ma tam fire pa- power. Why? No ja. Dobra, spier... Co tu się odpierdziela? Dobra, ale mi jebno. Dobra, szybko weźmy sobie. Z- zróbmy tak i tak. Weźmy sobie może Blacktaila, bo szybciej biegamy, dobra. Robi się groźnie.
Dobra, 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 bo ja tutaj się już pomału... Jest, hurra! Trzeba zrobić im z dupy średniowiecze. O to chodzi, moi drodzy. Nast... <laughs> A gdzie są następni? Come on, Kamra! Dobra, trzeba stąd spiżdżać. Dobra, weźmy sobie shotgunka, bo tutaj takiego bliskiego kontaktu to ja nie lubię, moi drodzy. Dobra, pyk. Jedźmy sobie kolejeczką. Mam nadzieję, że dobrze jadę. Ogólnie. Ale chyba tak. Kurwa, czemu on nie zlazł? Nie. Znaczy ona. Pardonsik. Muszę tam na dole zejść. Myślałem, że to u góry da radę. Jestem lamcia. Dobra. Czas tam leci, zaraz giniemy. Żartuję. Dobra, dali, wyłaź. Nie chcę się z nimi tutaj szarpać, bo nie ma czasu. Dobra. Nie, mam lepszy pomysł. Tak, tak jak obiecałem. Spierdzielaj, typie. Blacktaila i spierdzielamy. No jeszcze jeden Aporeri. Elegancko, moi drodzy.
Jak widać, to nieźle Sadler miał tutaj uzbrojenia. Dobra, mamy ładnie wszystko pyknięte. Mamy szkatułę. A w niej więcej oczywiście naszych strzał. Dobra, jedziemy do góry. A, Stranger. Dobrze, moi mili. Myślę, że na tym etapie, jakże fascynującym, sobie zakończymy. Myślę, że było fajnie. Raz przypał zrobiłem, zresztą nic nowego. I co? Zapraszam na kolejny odcinek, już niedługo się kończy. Tak jak mówiłem, niedługo Resident Evil trzy wkracza. I później Resident Evil dwa. Dobra, nie przedłużając, moi mili, dziękuję wam serdecznie za uwagę. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, komentujcie, śledźcie Insta. I to tyle. Pan handlarz pozdrawia. Pa, pa, pa! Jak ty będziesz teraz kupował broń? Nie będę kupował. Dobra, dziękuję wam za uwagę. Na razie, trzymajcie się. Hejos.